Siemano, to w dzisiejszym odcinku pokażę Wam według mnie trzy najlepsze ćwiczenia na triceratopsy. Ok, zacznijmy od tego, że triceps, czyli trójgłowy ramienia, składa się, jak nazwa wskazuje, z trzech głów. Jest głowa boczna, jest głowa przyśrodkowa i jest głowa długa. I o tej długiej będę najwięcej mówił, dlatego że jak już się pracuje nad tricepsem, to głównie ludzie właśnie zapominają o tej głowie i co trzeba robić, żeby właśnie tą głowę jak najbardziej zaangażować. Triceps stanowi około 2/3 obwodu ramienia, więc jeżeli ktoś chce mieć wielką łapę, powinien właśnie bardziej angażować się w trening tricepsów niż w trening bicka. Także triceps jest bardzo ważny, będzie on też angażowany przy wszelkich wyciskaniach, więc silny triceps pomoże nam więcej wyciskać na ławce czy na OHP. I właśnie, jeżeli mowa o ławce, jest to według mnie najlepsze ćwiczenie właśnie na rozwój tego trica. Jest to też fajne ćwiczenie akcesoryjne do wyciskania leżąc. Dlatego właśnie tutaj pokazuję Wam wyciskanie sztangi wąsko leżąc, aczkolwiek mogą być też dipsy. Te dwa ćwiczenia możemy używać wymiennie. Jedno i drugie jest jak najbardziej dobre. I tutaj jeżeli chodzi o wyciskanie wąsko, zobaczcie, jak trzymam, jaką mam szerokość chwytu. Ta szerokość chwytu nie jest aż taka wąska, jak niektórzy podają, że kciuki się aż stykają, czy dłonie są obok siebie, tylko jest to mniej więcej szerokość barku. Według mnie węziej już nie ma co schodzić, bo ten triceps wcale nie będzie bardziej angażowany, a będziemy mocno obciążać przy tym łokcie i barki. Korzystałbym intensywność, więc raczej oscylowałbym w przedziałach powtórzeń od 3 do 8, czyli tutaj załóżmy 4 serie i na tym ćwiczeniu wykorzystałbym ciężar właśnie 8 powtórzeń. I tak samo w przypadku dipsów, tak samo w przypadku wyciskania leżąc wąsko. Ok, drugie ćwiczenie będzie takie ćwiczenie izolowane, ale z wolnym ciężarem. I tutaj wybrałem Francuza hantlem, można też robić Francuza sztangą, można robić leżąc, siedząc, stojąc, nieważne. Ważne jest to, żeby unieść ramię, bo właśnie, żeby zaangażować długą głowę trica, to ramię musi być uniesione. Także ten ruch angażuje, rozciąga głowę długą. Także właśnie jeżeli robimy Francuza, to nie róbmy go do czoła, tylko za głowę. I tak samo właśnie jak chodzi o wyciskanie francuskie jednorącz. Jest to też ćwiczenie, które maksymalnie rozciągnie ten triceps. I to czuć następnego dnia naprawdę, żadnego ćwiczenia tak dobrze nie czuję jak właśnie Francuza jednorącz. I tutaj oscylowałbym już w większych zakresach od 8 do 12, czyli powiedzmy 3-4 serie po 8-12 powtórzeń. No i okej, zaangażowaliśmy już cały triceps przy wyciskaniu czy przy dipach. Tutaj zaangażowaliśmy bardziej głowę długą i maksymalnie rozciągnęliśmy ten mięsień. To teraz można pobawić się na jakiejś maszynie, prostując na wyciągu chwyt, czy nachwytem, czy chwytem neutralnym, czy linkami. Tu właśnie linki się bardziej sprawdzą, dlatego że to ćwiczenie spowoduje maksymalny skurcz. Jak wcześniej było maksymalne rozciągnięcie, to to może spowodować maksymalny skurcz. I linka pozwoli nam wyjść ramieniem trochę dalej i tak powinno to idealnie wyglądać, że powinniśmy prostować ramię i jeszcze je lekko odchylać do tyłu. To właśnie zmaksymalizuje spięcie w tym tricepsie. Tutaj już bardziej bym postawił na objętość, czyli robić od 10 do 15 nawet powtórzeń i również 3-4 serie. I tak jak powiedziałem w poprzednim filmiku o bicepsie, triceps jest to dosyć mała partia patrząc na barki, plecy, klatę czy nogi i będzie on rósł mimo wszystko razem z całym ciałem, także rzadko się zdarza, żeby ktoś miał mocną ławkę, mocną klatę i słaby triceps, ale jeżeli jest ten problem i tak samo właśnie jak przy bicepsie, rośnie nam na przykład klata, rosną nam barki, a triceps stoją w miejscu, wtedy właśnie warto dodać więcej tych ćwiczeń na triceps, żeby go bardziej wyizolować i robić powiedzmy od 8 do 16 serii w skali tygodnia na ten triceps i właśnie te trzy ćwiczenia bym wybrał i ewentualnie zwiększał w nich objętość, albo dodał jakieś, które będzie podobne, czyli na przykład jeżeli chcemy bardziej zaangażować głowę długą, to zrobić na przykład prostowanie na wyciągu nad głowę. Jeżeli w ogóle chcemy cały ten triceps rozbudować, to powiedzmy jednego dnia robić wyciskanie wąsko, drugiego dipsy, albo robić jedno i drugie w tym samym tygodniu, tylko w różnych zakresach powtórzeń. No, wyborów jest tak naprawdę mnóstwo. Najważniejsze, żebyśmy progresowali z ciężarem, bo to jest mus. Jeżeli chcemy mieć większy biceps albo triceps, musimy też zwiększać siłę tych mięśni. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, to daj łapkę w górę, daj suba i odsyłam Cię też do innych filmików, innych partii mięśniowych. Najlepsze ćwiczenia na klatę, najlepsze na plecy, najlepsze na barki i na biceps. Także to by było tyle na dzisiaj. Pozdro.